A pamiętacie taki moment, kiedy właśnie przestał, świat przestał być takim atakiem klonów i zaczęły być w mediach na przykład pokazywane inne sylwetki? Pamiętacie, kiedy to było?
To całkiem niedawno było. To w sensie, że to tak było, kiedy tak... E, na, nie na początku Instagrama, na początku Instagrama, kiedy był tylko Instagram i Facebook, to właśnie było takie bardzo pokazywanie jednak, okej, jesteśmy różne, różni, ale wszyscy tacy idealni.
No tak, bo Instagram takim był miejscem szukane.
I, i te naprawdę kilka lat temu dobrych, dopiero tak mocno do głosu mm, doszło, doszli ludzie mówiący i pokazujący, hej, no ej, ej, umówmy się, nie wyglądamy tak, tylko tak, nie?
Mhm.
Jakby pogadajmy o tym, o prawdziwości.
Mi się wydaje, że ja to najbardziej zauważyłam w, właśnie w serialach i w filmach, ale szczególnie w serialach, że no
To najbardziej jest wtedy widoczne, prawda? Bo nagle widzisz, o, ja tego nigdy nie widziałam.
tak, tak, i nagle masz poczucie, wow, każda postać jest z innej bajki w ogóle, nie?
Nigdy nie widziałam, tak.
Bo tego nigdy nie
Oni są różni. Oni mają różne rozmiary ciała, są różnej etniczności. Oh my god, to jest damska bohaterka, która nie mówi o tym, jaką jest damską bohaterką.
Mhm.
I w ogóle, tylko że jest na przykład dziewczyną, która nie jest typowo dziewczęca.
To nie jest babi.
I to jest takie uwalniające, Boże, uwielbiam. I za każdym razem, jak widzę coś takiego, to tak, yes!